No dobra, moi drodzy, słuchajcie, bo jest grubo. Macie największe gifty, czyli największe prezenty World of Tanks postanowiło wam sprezentować. Dlaczego nikt tego nie wie? Ale będzie ich dużo i będą to prezenty, które no mogą niektórych wgnieść w ziemię. No to co? Zaczynamy zabawę, zobaczymy sobie filmik, co tam Wargamingi nam mówią. To w tym filmiku będzie, potem zobaczymy sobie na stronie jeszcze raz, jakie są fanty do zebrania. Więc dawaj.
The massive World of Tanks Update 2.0 is the perfect time to start your tanking journey or return to it.
Okej.
The most epic gift in the game's entire history awaits every commander. This is unprecedented. Millions of resources and, most importantly, any tech tree branch of your choice.
O Jezus.
Decide which vehicles you want, and they'll roll into your garage from Tier 6 to Tier 10.
Okej.
Researched, purchased, and set up in the top configuration.
I teraz, żeby ktoś z was mnie źle nie zrozumiał. Darmowe fanty są dobre. Każdy lubi darmowe fanty. Ale jest jeden problem. Dostajecie, widzowie, od szóstego poziomu, przez siódmy, przez ósmy, przez dziewiąty do dziesiątego, z dziesiątym włącznie, wszystkie czołgi. Czyli możecie sobie pójść, pograć w szóstką, siódemką, ósemką, ale już je macie w garażu. Macie je w garażu. I chciałbym się do tego odnieść, bo jedyne co trzeba zrobić, to się zalogować do gry i odebrać twoją nagrodę. Z czym to się wiąże? Na pewno z szybszym progresem i w ten sposób Wargaming chce nas zachęcić do tego, żebyśmy już mając dziesiątkę ekspili sobie od razu 11. poziom, bo jest to nowość w grze. Jednak moje obawy są takie. Znacie Patton de Tanki? Znacie Giesor de Tanki? Znacie, prawda? Widzowie, no mieliście kiedyś okazję w tych wydarzeniach świątecznych spotkać Patton de Tanka, który sobie jedzie środkiem pola. Spotkać Patton de Tanka, który sobie stoi bokiem i sobie strzela z apeków do, nie wiem, i jest 7 na wieży. I <laughs> mam wrażenie, że tutaj będzie podobnie. Będą jeżdżące mausy środkiem pola albo snajpiące gdzieś tam z krzaka. Będą grille w pozycjach, w których nigdy nie powinny się znaleźć, tak? Być może będzie więcej artylerii, być może będzie więcej V. Ciężko mi powiedzieć i wyrokować, jakie ludzie linie wybiorą, ale będzie niezłe, ostre gówno. To daję wam już znać, że przygotujcie się, meliski, jakieś tutaj, wiecie, uspokajacze. Bo wyobraźcie sobie, że taki ziomek, który nigdy nie przeszedł na, nie wiem tam, czwarte, piąte, szóste tiery lub wyżej, dostaje od razu dychę. Będzie 1 do 1 to samo, co się działo z Patton de Tankami, Giesor de Tankami i tak dalej, i tak dalej. Ludzie po prostu będą grać dychami, nie znając w ogóle podejście do tego, jak się powinno grać na wysokich tierach. To już warto zaznaczyć i warto was uczulić. Stężenie chloru na randomie będzie dość wysokie. I różnych dziwnych odklejek, i dziwnych zachowań graczy, no bo ciężko jest nauczyć się grać od razu 10. tierem. Ja uważam, że tutaj Wargaming robi jeden duży problem. Kiedyś taki schemat grania był bardzo popularny, że chodziłeś, grindowałeś sobie bardzo długo ten 10. tier i już mniej więcej znałeś pozycję, wiedziałeś, gdzie grać tym czołgiem, jeżeli ta charakterystyka linii była ciągle zachowana. Czyli gdzieś tam te umiejętności, których nabywałeś, grając sobie poprzednimi tierami, wykorzystywałeś na 10. poziomach i szlifowałeś je dalej. Tutaj tego nie ma, więc to mnie martwi.
You can research Tier 11s from the first day of the update. If you've
To nie jest dobre, <laughs> nie? To nie. To ludzie nawet, którzy mają odłożonego trochę free expa, nie wiem jakimś cudem, bo być może grali tylko na piątych tierach, od razu na jedenastki pójdą? Szalone.
already got everything, researched and purchased all the tech tree branches, including the Tier 10s, you can expect some special decorative honors.
To jest szalone. Okej.
Besides vehicles, you'll get 2,500 gold, 15,000 bonds for improved equipment, or even a premium vehicle. 10 million vehicle.
Tutaj też się musimy zatrzymać, bo jak 2,5 tysiąca złota dostaniecie, to jest bardzo fajna nagroda. Umówmy się, możemy te złoto wykorzystać na masę różnych sposobów, ale uważam i nie chcę, żeby to źle wybrzmiało i źle zabrzmiało, ale 15 tysięcy uważam, że to jest za dużo. Powinni dać tyle, żeby nie stać było ludzi na 10. poziomy obligacji i bardziej wolałbym, żeby chcieli zachęcić ludzi, żeby sobie kupili jakąś premkę, niż znowuż będzie wysyp PV w 2183 albo Foch 155. Z jednej strony to jest fajne, z drugiej może mieć to bardzo, no, mocne, duże konsekwencje, tak? Te 15 tysięcy obligacji, V183, może to boleć, nie? Jak wyjadą. Z drugiej strony ludzie mogą sobie wziąć dwie premki, tak? Dorzucając 1000 obligacji już macie dwie premki ósmego poziomu, więc to tak jak mówię, może być fajne, może bardzo boleć.
10 million credits, enough for a Tier 11 vehicle.
Ok, 10 baniek.
Crew books and retraining orders.
Ok, książeczki.
Your new vehicles will be manned by aces.
Ok.
A full month of premium account. And the same
Oprócz tego, że dostajecie 2,5 tysiąca złota, 15 tysięcy obligacji, 10 milionów kredytów, książeczki, pierdółki, to jeszcze będziecie dostawać 30 dni premium. A jak zrobicie zestaw misji, to proszę bardzo.
again after completing some simple missions.
60, 2 miesiące.
Personal reserves and missions for combat XP, and also a commemorative medal and 2D style. There's so much good stuff.
<clears throat> I tutaj znowuż mam pewne obawy. Bo zobaczcie, misje razy 5 kiedyś były bardzo limitowane. Nie wiem, czy pamiętacie czasy, w których misje razy 5 były takim trochę rarytasem. Jak były te misje razy 5, to mówiło się: wow, ale fajnie, zbiję sobie gwiazdkę razy 5, będę się dobrze bawił, będzie super, będzie przyjemnie. No teraz to 60 tu, 100 tu, 500 tu, 500 tam, za golda sobie kupię i tak dalej, i tak dalej, więc straciły trochę na znaczeniu, ale też na pewno zaburzyły balans niższych poziomów. Bo kiedyś trzeba było wyekspić 200 bitew, 300 bitew, niektórzy 400 albo nawet 500, widziałem takich ludzi, którzy ekspili, bo nie mieli na przykład konta premium i tak dalej, i tak dalej. Z 9 poziomu na 10. No tak teraz tutaj to powiem wam, że do 8 poziomu to ty w kilka bitew przechodzisz dosłownie. Dobrych. Nie? To jest dobrych kilka bitew. Więc przeskok do 10 poziomu będzie wręcz banalny, co znowuż powoduje przyspieszenie tego rozwoju, jeżeli chodzi o tę linię technologiczną. A co to znaczy? To znaczy to, że ludzie się znowuż nie będą uczyć, jak tym grać, o ile w ogóle jeszcze ktoś expi linię na takich małych, niskich poziomach.
Good stuff. All that's left is to share it with a friend. If you know somebody who's never played World of Tanks, call them into battle. Commanders that sign up after the release of Update 2.0 will also get a Tech Tree branch and another one to boot. Two branches, that's right. Any two tier 10s for free.
No to teraz się zatrzymajmy na tym na chwilę. Czyli powiedzmy, że ja mam ziomeczka, który nigdy nie grał w WOTA. Powiedzmy, że mam takiego serniczka podłoga UW, który nigdy nie grał w WOTA i chciałbym go zachęcić do gry. No to Wargaming stwierdziło, że super, możesz sobie zaprosić tego serniczka podłoga UW, żeby z tobą pograł w gierkę i pomimo tego, że on nigdy nie miał kontaktu z grą, to nagle będzie sobie jeździł mausem, nagle sobie będzie jeździł grillem. No rozumiecie to? Chłop od razu wpada na najwyższe poziomy i mówi dzień dobry. Wiecie, jak to zaburzy, przynajmniej na początku, bo rozumiem, że to wszystko się unormuje wraz z upływem czasu, ale no mam takie wrażenie, że to będzie straszny burdel i życzę wam spokojnych randomów i normalnych rozjazdów, bo znowuż wracając do tych Patton tanków, Giesor tanków i tak dalej, jak się cofniecie w czasie, no to przypomnijcie sobie, jak wyglądały te randomy. To bolało, to było irytujące, więc radzę się uzbroić w cierpliwość.
Wracając do tematu, osoby, które mają konta obecnie, dostaną jedną linię od Wargamingu do kupienia za darmo, a osoby, które nie grały nigdy w WOTA, mają dwie. Także ma to sens, prawda? Ja bym był fanem innego rozwiązania. Nie dałbym dziewiątek, nie dałbym dziesiątek. Dałbym trzy linie do ósmego tieru, albo siódmego, albo cztery linie, żeby ludzie dostali od tego, nie wiem, trzeciego do ósmego, siódmego tieru trzy linie, albo cztery, z fantami, dalej pod rozwój, żeby mieli troszeczkę łatwiej, żeby mogli też się obeznać z tym, jak się w ogóle World of Tanks gra.
We recommend choosing ones with different playstyles. Tens for free.
No to lecimy dalej.
We recommend choosing ones with different playstyles.
Aha.
On top, newcomers will get several Tier 6 and 7
I to jest akurat bardzo dobra rzecz. To jest akurat bardzo dobra zmiana, tak? Czyli ludzie, którzy dopiero zaczynają grać w grę, mają troszeczkę inne nagrody niż ci, którzy już w nią grają. Czyli tak, mamy Type'a 64, widzowie. Bardzo ok light na dzisiejsze czasy, ciągle sobie daje radę. Nie jest to może bestia, jak była kiedyś, ale jest ok. Kody T40 to tam nie polecam nikomu, ale lubię tego Tigera 131. Uważam, że to jest dobry chatek, pomimo tego, że nie ma pancerza, mamy dużo HP, celne działo, no i jest dwójka S, też jest spoko.
premium vehicles for free. And also a set of Tier 8 and 9 premium vehicles
I ktoś teraz może mieć pretensje do tego, że Wargaming daje nowym graczom czołgi na wypożyczenie na miesiąc 8 i 9 poziomu. Widzicie, mamy tam E77, UDSA, mamy też te ósemki 1, 2, 2 TM i tak dalej, i tak dalej. I ktoś powie, że to są za wysokie tiery, ale to niczego nie zmieni, bo ci ludzie i tak już będą grać dziesiątkami. Oni już będą grać dziesiątkami, czyli nie dość, że będziemy mieć no, ludzi, którzy nie mają styczności w ogóle z grą, albo na przykład z wyższymi tierami, no to będą grać ósemkami, dziewiątkami, dziesiątkami, wszystkim, więc nie wiem, co się wydarzy w takim matchmakingu, ale możecie mi dać znać, jak wy wiecie, co się wydarzy. Ja jestem ciekaw, kto wywróży dobrze.
for rental. You can learn to play, earning credits and XP and training crew members as you go. Besides vehicles, new players can expect heaps of other gifts. 6 million credits, a starter pack of equipment, crew books, missions for crew XP and personal reserves, premium account, and customization elements.
Cześć, Baniek, okej. Okej. No znowu expik, let's go. Ja jestem ciekaw tylko, ile tutaj jest tego konta premium, bo nie wiem, czy to jest jeden dzień, czy to jest miesiąc, czy to są 3 lata, ciężko powiedzieć.
And
No jakieś kamuflaże też na pewno dorzucili, bo widzimy, że jest to dodane, no i rezerwy.
in addition, a set of daily missions with handy, enjoyable rewards.
No i jeszcze zestaw misji. Dla obydwu 60 dni.
It's never been so easy to start playing World of Tanks. You'll get everything you need to play comfortably and research Tier 11 vehicles.
No nie. No nigdy nie było tak łatwo wygrindować sobie 10 tieru, klikając po prostu klik. Robiąc nowe konto.
No matter if you're a rookie or a veteran, You can grab your gift starting from the release of Update 2.0 right until the following update comes out. Forward to new heights.
Pytanie brzmi, co tutaj mieli na myśli, mówiąc naprzód ku nowym wyżynom, bo mogą być różne wyżyny, prawda? O których nie chcę za bardzo mówić w tym momencie, jednak może być faktycznie bardzo wysoko. No ja wam życzę jak najlepszych gierek w takim systemie i w takiej sytuacji na randomie. Jeżeli chcecie zobaczyć sobie, jak to wszystko wygląda, wchodzicie sobie na stronkę World of Tanks, macie tutaj wszystko ładnie rozpisane, co mamy za fanty do zebrania dla nowych kont i dla kont obecnych. Więc jeszcze raz podsumowując, dyszka za darmo dla każdego, dla nowych kont dwie. Absurd, nagrody są podzielone w ten sposób. My mamy tutaj, jeżeli macie konto założone od 6 do 10 tieru, 10 baniek, 15 tysięcy obligacji, 2,5 tysiąca kredytów. Są też rozkazy przekwalifikowania załogi. Nowi gracze dostają dwie linie. Od 6 do 10 tieru dostają 6 baniek kredytów, czołgi premium, jedne na stałe, inne na wypożyczenie. Oprócz tego zestawy wyposażenia standardowego, to tak w ramach podsumowania dodatkowe nagrody w postaci misji razy 5, konta premium, są książeczki, kamuflaże i tak dalej, i tak dalej. Są też dekale, więc życzę wam wszystkim powodzenia i możecie od razu mi napisać, jakie linie bierzecie.